Tego, jak powstaje olej silnikowy, można się dowiedzieć m.in. w Centrum Technologicznym Castrola w Pangbourne pod Londynem. Przedstawiciele firmy zaprosili tam dziennikarzy motoryzacyjnych, aby zaprezentować im kolebkę rozwoju olejów przeznaczonych do niemal wszystkich istniejących rodzajów silników.
The Castrol Technology Centre site, this is the centre for all global engine oil development.
Centrum Technologiczne Castrola mieści się na południu Anglii, w pięknym otoczeniu angielskiej wsi, a dokładniej w zabytkowym dworze z 1876 roku.
So whether that be for cars, trucks, ships or motorbikes, basically we do it all here. So we develop new engine oil technologies, okay?
Wprawdzie siedzibę mamy tu dopiero od 30 lat, ale zaawansowane technologie rozwijamy od ponad 125, więc mamy duże doświadczenie w produkcji olejów silnikowych.
And the site, the Castrol Technology site, is based in the south of England, in the beautiful English countryside.
W pierwszej kolejności dziennikarzom przedstawiono najważniejsze cechy produktów Castrola przeznaczonego do samochodów osobowych oleju Edge oraz do samochodów ciężarowych oleju Elixion Low SAPS. Każdy z nich ma kilka swoich podtypów o właściwościach dostosowanych do warunków, w jakich wykorzystywany jest dany pojazd. Na przykład Edge występuje między innymi w wersji specjalnie przystosowanej do wykorzystywania w wystawianych na duże obciążenia pojazdach rajdowych. O walorach takiego oleju opowiadał polski kierowca driftingowy Maciej Poloda. Co ciekawe, rajdówki ciężarowe jeżdżą na oleju Castrol Elixion identycznym z tym, który używany jest w zwykłym transporcie. Jego formuła została opracowana właśnie w Pangbourne.
That meets all the latest specifications, but it's through our advanced engine oil technology that we're able to deliver extra customer benefits.
Olej ten spełnia wszystkie najnowsze wymogi dzięki zaawansowanej technologii, która przy okazji dostarcza dodatkowych korzyści.
So the product gives superior wear protection.
Produkt zapewnia lepszą ochronę silnika i pozwala na dłuższe okresy międzywymianowe, a co najważniejsze, zapewnia 2% oszczędność paliwa, a więc oszczędza pieniądze, podczas gdy ciężarówka jest wciąż w trasie, co przy dzisiejszych wysokich cenach paliwa jest bardzo ważne również dla polskich właścicieli flot transportowych.
It allows our customers to use the oil with extended oil drain intervals. So that all allows you to keep running your trucks for longer. And then on top of that, it also provides 2% fuel economy savings. So it's saving you money when your truck's on the road.
Nowa formuła olejowa została opracowana i zbadana w laboratorium na kompletnym silniku D20 marki MAN. Wyniki badań należało potwierdzić w praktyce.
So a good example of where we've just developed a new product is, which meets the customer requirements, is Elixion Low SAPS.
To było następnym wyzwaniem dla naszego zespołu technologicznego, który postanowił przetestować olej u prawdziwego przewoźnika.
And here our Castrol technology team carefully selected components to deliver not only fuel efficiency, but also to make sure that we still maintained wear and that we could develop an oil that also allowed fleets to use them to extended drains, which is really key for any fleet.
W badaniu wzięły udział 24 many, pojazdy przejechały ponad 1,5 miliona kilometrów w 9 miesięcy. To mniej więcej odległość taka jak 40-krotne okrążenie Ziemi. Podczas testu użyto specjalnego miernika paliwa, który pozwolił na bardzo dokładne pomiary zużycia. Wyniki przekazano niezależnym ekspertom, którzy stwierdzili, że podczas tego testu Castrol Elixion Low SAPS zaoszczędził 2,2% paliwa w porównaniu do konkurencyjnego oleju o parametrach 10W40.
So once we'd developed and formulated our engine oil, we then looked to prove some of those customer benefits, and the key one for Elixion is the fuel economy. So what we did here in Pangbourne is we developed an in-house fuel economy engine test here with an MAN engine.
Centrum Technologiczne Castrola znajduje się godzinę drogi od Londynu. Szkoda byłoby zatem nie skorzystać z okazji do zwiedzenia tego pięknego miasta. A jak to zrobić, gdy ma się niewiele czasu? Najlepiej skorzystać ze zbudowanego na milenium olbrzymiego koła młyńskiego London Eye, z którego można w 30 minut zobaczyć całe miasto. Dziękujemy Castrolowi za możliwość dowiedzenia się czegoś więcej o powstawaniu olejów silnikowych i wkrótce Wam to pokażemy.